Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry Astroneer. Ja odkryłem, że całkiem sporo, no właśnie, że przyczepę odblokowałem, czyli w sumie nie musiałem jej wcale robić. I że jeżeli zbuduję w końcu tą jednostkę pomocy badawczej Exodynamic, to dropnie mi gazik. Czyli nie muszę go odblokowywać faktycznie, czyli dobrze, że tego nie odblokowałem. Bardzo dobrze. O, chyba skończyło w końcu badać. Dobra, a ja bym chciał sobie w takim razie, o ile to w ogóle możliwe, ceramiczny, ceramiczny, nie mam ceramicznego. Nie wiem, jak mogę zrobić ceramiczny. Ziemia to nie jest coś, co mogę tutaj postawić. To nie jest coś, co zacznie działać. Nie. Muszę znaleźć glinę. Faktycznie muszę znaleźć coś, co się nazywa glina. Dobra, wiecie, zaraz sprawdzę, bo sprawdziłem, co to jest lit. Lit podobno jest super, super rzadki i faktycznie lit znajdziemy sobie, wiadomo, na Nowuksie, tak. No i na ten drugim, takiej drugiej planecie. My jesteśmy na Sylwie, nie? Na Sylwa. Czy lit się znajduje w naszym tym, w naszej planecie w ogóle? No właśnie, nie, no właśnie. Ja szukałem litu, a lit nawet na naszej planecie się nie znajduje, dokładnie. Będzie musieli tam polecieć na tą planetę. Ale. Sprawdzę, jak z ceramiką jest. No dobrze. A dowiedziałem się, że można jakby normalnie, można normalnie znaleźć glinę, ale można również ją stworzyć za pomocą wirówki ziemnej, którą odblokuję sobie. Będzie prościej moim zdaniem. To jest w dużej drukarce, czyli w tej. To jest średnia, to jest średnia drukarka. I do wirówki ziemnej, piec do wytapiania, nie? Wirówka ziemna, aluminium znowu. To już chyba wszystkie aluminium, jakie mieliśmy. Chyba więcej już aluminium nie mam. No będę musiał się po nie udać. Ale dobra. Stworzę sobie tą wirówkę ziemną. Miedź podniosłem, nie aluminium. Jak to się stało? Teraz. Come on. Nie zbieraj tego, tylko stwórz tą. Dobra. Ja sobie oczywiście wezmę złożony do... Ze sobą jeden. I dzięki temu, z tym właśnie, znaczy przy użyciu tego bardziej <laughs> powinienem powiedzieć, możemy zrobić w ogóle tak, że to wydupimy na razie, bo to też tam nie zamontujemy, nie, nie, nie. To potrzeba takich duży, to musi taki duży rozstaw mieć właśnie.
I zamontujemy sobie tą wirówkę ziemną. I tu trzeba właśnie taki zbiornik ziemi. I z tej ziemi się stworzy glina i glinę będziemy mogli zrobić ceramikę. To bardzo prosta rzecz. A, tu się grę zapisuje. Jesteśmy na chyba piątym odcinku, ja się dopiero teraz dowiedziałem, że się grę zapisuje, wchodząc do statku. Do kapsuły. Super. <laughs> Świetnie, świetnie idzie nam. Szybko się ewoluuje. Ja w sensie. Dobrze. Rozpakuj. Tylko się nie zbuguj, proszę cię, wirówka. Dobra, chyba się nie zbugowała. No i super. I teraz tak. Teraz to wrzucam tu. I niezłożony. A o, to jest takie potężne. Ja mogę, co jest? Ja mogę, naprawdę, ja mogę z tego zrobić tego, ja mogę z tego robić wszystko, co tylko mi się podoba, z takich prostych rzeczy. Nie, no dobra, ale glina robimy. Oczywiście. Ja sobie odzyskam już od tego to. Jak szybko to działa? I teraz jeszcze też inna sprawa. Zobaczę sobie, jak szybko nam się ten zbiorniczek zapełnia. Jak będę kopał sobie po prostu tak o, naturalnie. Jak szybko ten zbiornik nam się zapełnia. No, nie powiedziałbym, że jakoś specjalnie szybko, ale stosunkowo szybko. Już w tym momencie na przykład mogę zrobić kolejną... Już w tym momencie chyba jest full. Ta. W tym momencie mam już fulla. To jest jednak całkiem, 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 całkiem sporo. A jest glina, jest! Stworzyła się ładna glina. Dobra, wrzucę to jeszcze raz ziemię. Jeszcze raz dam tą glinę. Zaraz, jak tylko się ta stworzy. O. I super. No. Kwarc możemy też zrobić. Grafit możemy. Amon. Grafit może być ciekawy, ale nie, na razie jeszcze raz glinę zrobimy. Ja sobie odzyskam mój zbiorniczek. I dobra. I oczywiście z gliny sobie od razu zrobimy ceramiczny. To włączymy. To teraz tak czuję, że strasznie dużo będzie... Strasznie wszystko będzie wolno pracowało. Bo strasznie dużo energii zużywamy. O właśnie. Ale przyspieszyło od razu. A to chyba powinno być stać gdzieś tutaj.
A to mamy właśnie tę kolejną przyczepę. Będziemy mieli dwie przyczepy, o ile się da oczywiście. A, może być jeszcze z magazynami łączona, więc gites jest w sumie. Nie powiedziałem, że to jakoś super szybko robi. No to się musi niestety zrobić. O. O, jest! No i dobra, i teraz jak już to zrobiliśmy, to nasz piec będzie funkcjonował, działał, będzie się męczył, ale nie ma źle. To było jeszcze bardzo, bardzo tanie z tego, co kojarzę, do odblokowania. O, panel słoneczny. No to nie tutaj, to tutaj. Co ja zrobiłem? Ja nie chcę klikać tam. Panel słoneczny. Where is? Tu był gdzieś panel słoneczny też do odblokowania, taki lepszy. O, średni generator. To jest na węgiel. O! To właśnie to, co było dosyć tanie. 4 mocy produkuje, tylko trzeba mieć bajtów sporo. A to jest nawet jeszcze tańsze. Średnia turbina wiatrowa. A z takiego stanu, jakbym chciał turbinę wiatrową, ile bym musiał dać? Tutaj, to nie chyba to. O, duży magazyn, jest coś takiego, duży magazyn. To jest turbina wiatrowa. No, stop aluminium, nie wiem jak się robi jeszcze stop aluminium. Wytwarza 10 mocy, sporo, sporo. I ta reszta to jest całkiem tania. A nam się skończył ten organiczny tak zwany. Dobra, 3 organiczne wystarczą w zupełności. W zupełności 3 organiczne wystarczą. Dobra, poczekam aż to się zrobi, żeby przejść do następnej części. Dobrze, mamy to, co się nazywa platforma, czego to platforma jest? Wniosków. I możemy sobie ją zamontować. Postaw to tu, wypakuj. Możemy sobie ją zamontować tutaj. Na nasz, albo nie możemy? No nie, to jest kolejna rzecz, która jest ogromna. Ja nie mogę, to jak to głupio wygląda, że tak na zamianę stawiam. Dobra, to w takim razie trzeba więcej tych platform zrobić. No niestety, taki los. Duża platforma B jest dużo lepsza od dużej platformy A, ale kosztuje żywicę więcej. W takim razie, mimo wszystko wolę chyba tej platformy, chociaż no tam.
O, tam. Dobra, wezmę, zrobię dwie takie i tyle. Oczywiście żywicy na razie nie mam, ale to nie problem. W końcu tu jest jeszcze żywica. W końcu teraz dostęp do żywicy mamy nieskończony. No nie wiem, to mogę nie odpalać tego. Wyłączę to w sumie ceramiczne i tak mało daje, a to tylko czas zużywa. Czas zużywa, energię zużywa. Jakoś tak mało energii produkujemy. Strasznie. Wyjątkowo mało. Bo się zużywa. Ale to przyspieszyło, kiedy mamy więcej energii. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A, to też pokazuje, jak dużo energii mamy ostatecznie w tym. Się robią takie szersze. Czyli faktycznie przydałoby się zainwestować też w jakąś mocniejszą energię w jakiś lepszy sposób. Bo z tym, co teraz mamy, to jest taka troszeczkę, no słaba jest troszeczkę. Tu jest dużo żywicy, z tego co dokładnie pamiętam. Pełno żywicy. Także organiczny też się zbierze, jak będzie. Dobra, mamy te trzy żywice, może być. Na razie wystarczy te trzy żywice. Dobra. Nie, to nie. To ja biorę ze sobą. Pakujemy sobie gdzieś tutaj. To sobie przerzucimy tu. To tam wywalimy gdzieś tam. I tak. Jak ja to czy ja to mogę jakoś... Ja to mogę jakoś kręcić tym. I czemu mi nie działa natleniacz? Teraz nagle działa. A, tu się odpięło, dobra. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Jak to odepnę, to tego, to mi... No właśnie wiedziałem, że coś jest nie tak. Że jakiś kabel odpiąłem wcześniej. Jak ja to mogę kręcić tym? O, pod C, okej. Ogarnąłem. Tak to postawimy może i podepniemy. Możemy zamontować sobie to. Platforma wniosków. A tutaj jeszcze podłączymy tą kolejną platformę. Też tak całkiem, całkiem równo. O, ładnie będzie. To podłączymy tu, to podłączymy tutaj. To sobie odblokujemy, to sobie blokujemy. I załóżmy, że drukarkę sobie tu postawię. O.
Czekajcie, jak teraz skonstruuję, to idealnie. Właśnie to, co ja chciałem konstruować. A ta mała drukareczka, mogę ją też troszeczkę z... Halo? Drukarka. O, teraz, dobra. I to właśnie chciałem zrobić, żeby jeszcze, no może nawet jeszcze troszeczkę do tyłu. Tutaj, żeby było tak fajnie to zrobione, żeby tu dużo miejsca było i się nie blokowało w żaden sposób nic. To, co to robi? Co to jest? Tu coś można wrzucić. Aha! To są te Zaraz. Na pewno to miałem zrobić? Coś mi właśnie nie pasuje. Jednostkę pomocy badawczej Właśnie. To nie było to, ewidentnie. Co to było? Co ja zrobiłem? Platforma wniosków Exit. <laughs> Nawet nie jest to, co chciałem zrobić. No to fajnie. No tu mam tylko jedną rzecz odblokowaną. <laughs> Co ja odblokowałem? No nie wiem, co to jest. Na dobrą sprawę teraz się okazuje. Platforma wniosków. Nie, to nie jest nic ciekawe. Tu nie mogę w ogóle przejść. Dziwne. O! Ale platformy to są fajne. Tylko już takie, widzę, że drogie też do skonstruowania. Ale fajne, fajne platformy. Silosy magazynowe. Co to jest aktywny magazyn? Te magazyny mnie też ciekawią, bo tu jest dużo magazynów, jest takie 4 średnie komory. Aha, takie widzę podwójne tutaj. A to jest 8 średnich komór, o. A to pewnie jest jakiś ogromny magazyn, który... Ekstra duża platforma. Jakiś ogromny pewnie magazyn gdzieś. Ta, ekstra duży magazyn. To jest ogromne w ogóle. 31 średnich komór, nie? No dobra. W takim razie, jako że doszedłem już do wniosku, że Przenoszenie, dokładnie w drugi parownik, coś tam, coś tam, wahadłowiec. Dobra. Wiecie co? Ja pobiegnę po prostu, jeszcze spójdziemy troszeczkę poeksplorować tę planetę. Wolfram, poczytam o Wolframie. Wolfram, wolframit. Nie na naszej planecie. No dobra, to wolframu nie będziemy mieć. Amon mamy. Tego to nie na naszej planecie. To mamy, to mamy, to mamy, tego nie mamy. To mamy, to mamy, dobra. To możemy zrobić sobie. Malachit, oczywiście. Lit w ogóle nie na tych planetach jest. A więc faktycznie trzeba będzie moim zdaniem zrobić wahadłowiec. Ile kosztuje odblokowanie takiego wahadłowca latającego? Strefa lądowania wahadłowca, którą można zobaczyć i wybrać z orbity. Czyli muszę odblokować to. I w sumie to. Chyba że jest coś innego, chyba jest jakiś tańszy, nie wiem. Wahadłowiec. Nie, chyba te dwie rzeczy muszę odblokować. Czyli tak. Odblokowujemy sobie lądowisko. Możemy je zrobić, mamy wszystko, co jest potrzebne i potrzebujemy bajtów. I aluminium. Także no. Także tutaj niech to się produkuje. A ja idę do jaskini. W poszukiwaniu, nie w poszukiwaniu, tylko w zdobywaniu aluminium. Jak możecie zobaczyć, jestem właśnie w tym naszym traktorku, który chyba sobie całkiem, całkiem nieźle radzi. I przenika przez to, dobra. To się też obawiałem, że może coś być nie tak, ale na szczęście traktorek przenika przez nasze części do prądu. Nie wiem, po co akurat nie wierzyłem do tej jaskini. Teraz będzie ciężko mi wyjechać, zapewne. C. O, zrobię sobie po prostu szerszy podjazd. Tutaj. No, to było lepsze, tak. Teraz troszeczkę zepsułem mój układ. Już tego naprawiam. Gdzie jest? Tu jest łącze tlenu. Daj to tu. Dobra. I tutaj też jeszcze jednego potrzebuję, bo zepsułem. Pyk. I teraz gites, wszystko jest. Jeszcze nie. A tak powiem wam na styk. To... <laughs> Niech to.
Dobra, to po prostu tam bliżej. Bo tu jest też jakaś ukryta ta, która mi tu wpadła. Chyba to przybliżę nieco. Po prostu. Nie, bo mi się to w ogóle rozwala. Rozwala ten system połączeń. Ale sobie zepsułem to. Zwiększę sobie jasność gry, bo nic nie widzę. No i fajnie. Po prostu dam jeszcze jeden pakiet tutaj. Bo nie wiem, rozwaliłem sobie ten system. Był dobry, ale zepsułem. Coś to zepsułem po prostu. O, i działa, no i działa. I to samo mogę schować do ekwipunku. Dobra. Tym spróbuję jeszcze tutaj już ustawić, wyjechać troszeczkę. Widzę, że bez problemu sobie wyjedzie. Jak wysiądę z niego, to on... O, idealnie, no i super. O to mi chodziło. Tu są gruzy tylko. Tu możemy go podpiąć do tego wtyczki. Tylko tak, ile ona potrzebuje? Dobra, spróbujemy. Spróbujemy podpiąć do wtyczki to. Jaki zasięg ma nasza wtyczka? Za mały jeszcze troszeczkę. Tu trzeba wykopać, bo to jest, tylko irytuje to miejsce. A że to mogę podnieść. Nie mogę tego podnieść. To muszę tym po prostu tu podjechać, tym autkiem. Znaczy traktorkiem, to jest traktorek. Ciągnikiem. Jeździesz? Jedź do tyłu, no dobrze. Teraz powinno być już chyba idealnie. Bo jeszcze nie. Jeszcze za. Dobra, dobra, mam to w końcu. Ale nie daje to prądu, bo w drugą stronę to podłączyłem. Nie, to tak, to ma być to w ten sposób. Tak. No. Ta kamera, praca kamery, jaka tu jest beznadziejna w tej grze. Nie podoba mi się bardzo, nie podoba mi się praca kamery w tej grze. To już mówiłem niejednokrotnie. Tylko jak wiele potrzebuje energii, bo ja nie chcę jednak zostać. Na razie tej energii zbyt dużo się tutaj nie zużywa, na szczęście. Tylko jest tu jakiś, nie wiem, może element, który mi powie, jak wiele energii jeszcze potrzeba?
No bo już zeszliśmy ze wszystkich akumulatorów. Teraz będzie mi z pojazdu. Nie! Ej! Anuluj! No i zepsułem właśnie w tym momencie. Ja nie mogę. Muszę zrobić sobie mały generator. To mogę zrobić. Postawić sobie go tutaj. Nie, tu sobie go postawić. O. No i to jest całkiem dobry pomysł. A ja w międzyczasie pójdę pozbierać troszeczkę rośliny. Te tu roślinki to mogą być nawet w tym oto podziemnym kompleksie. Także nie ma źle. To nie, to jest żywica tylko. Gdzie ja jestem? Przepraszam bardzo, kamero. Czy mogłabyś mnie tak bardzo nie irytować? Dziękuję. To, że kamera nie podąża za moim głównym bohaterem, bywa męczące. O, widzę, że tu już wcześniej wywaliłem organiczny. Także teraz go wezmę. Odbiorę go. Dobra. Wracaj, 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 wracaj. Tutaj. Strasznie wolno to działa. Czy ładuje nam też tutaj ciągnik? Nie ładuje. Ja w takim razie no jeszcze na koniec wam pokażę po prostu, co faktycznie w tym było. A więc dobrze, skomponowałem taki bardzo dziwny, skomplikowany system połączeń i liczę, że może w końcu się to otworzy. Oczywiście, że jeszcze nie. Wiecie co, prawdopodobnie na razie tego nie mogę otworzyć, bo pewnie mam za mało energii. Za mało energii produkuję, pomimo że zrobiłem tyle generatorów. Bo tu jest, jak widzicie, to się już praktycznie nic nie zmienia. Jak to podłączę, zmienia się niewiele. Także no nie wiem, mogę spróbować jeden generator zbudować. Mogę spróbować faktycznie. Jeszcze jeden generator <laughs> postawić. Wyłącz, postaw go tu, nie wiem, podłącz to, podłącz do tego generatora. To podłącz do tego, włącz generator. Podłącz jeszcze to. Jak bardzo... Ile to energii wymaga? Bardzo dużo. Zdecydowanie.
Dobra. No nic, <laughs> zrobiłem tyle generatorów. I tak się przyda, bo tutaj zawsze można naładować. Pracy dalej zamontuję auto. No niestety, strasznie, strasznie głupio, że tutaj tyle czasu zmarnowałem. Ale dobra. Na ten odcinek to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Widzimy się w następnych, no i cześć.